Witam na kanale Zrób to sam. Dzisiaj zamierzam Wam pokazać coś nowego, mianowicie letnią spódnicę. Będziemy potrzebować materiał w dwóch częściach tego samego rozmiaru. Aby zrobić to od samego początku, potrzebujesz nożyczki do materiału, pineski, miarkę, linijkę, kredę do materiału oraz nić tego samego materiału co spódnica. I oczywiście materiał dowolnie przez siebie wybrany. Ja akurat wybrałam dość cienki. Polecam materiał mniej rozciągliwy, ponieważ lepiej się dogaduje z elastyczną taśmą. Poza tym weź materiał, który chciałabyś nosić i czułabyś się w nim dobrze. A ja pokażę Ci, jak zrobić tą spódnicę w prosty sposób. Moja jest rozmiarów 50 na 130 cm. Tutaj mamy elastyczną taśmę, Ty oczywiście możesz dopasować rozmiar do siebie. Tutaj mamy taśmę stronniczą, aby lepiej się pracowało na wierzchu materiału. Na początek potrzebujemy dwie tego samego rozmiaru części materiału, bez pasa na górnej części i to wszystko. Pokażę Ci tylko na moim rozmiarze, ale możesz dobrać swój oczywiście, tak samo jak styl spódnicy, który może być krótszy albo dłuższy. Ja będę robić 60 cm na szerokość, ale zamierzam to podwoić, czyli będzie 120 i jeszcze trochę więcej przestrzeni, czyli 130 na marszczenia i dodatkowe 5 cm na ścieg. Moja długość tutaj wynosi 50 cm.
Mniejsza niż 40 może być zbyt krótka do noszenia, a będziemy też potrzebować trochę materiału na górną część, ponieważ tam umieścimy elastyczny pas, który ma 4 cm. Na to odmierzam około 8 cm. Zamierzam zrobić 64 cm na szerokość i 50 cm na długość. Teraz, gdy mamy wymierzone co potrzebne, możemy przejść do przecinania materiału. Lubię złożyć materiał w pół, bo będę miała dokładnie te same wymiary dwa razy. Będę trzymać z jednego końca, a druga będzie otwarta. Mam jeden wielki kawał zamiast dwóch oddzielnych. Materiał jest trochę elastyczny, ale nie za bardzo. Lepiej się upewnić, że nie jest zbyt pomarszczony, gdy będziesz go zszywać. Spinamy materiał, aby pozostał w miejscu, gdy będziemy zszywać, a potem będę przecinać.
Mamy tutaj dwie części materiału pociętego oddzielnie i będę robić dwa symetryczne szwy po prawej i lewej stronie. Możesz zostawić tą część i nie przecinać jej i tym sposobem mieć szew na jednej stronie. Będziemy powtarzać te same kroki, które zrobiliśmy wcześniej, czyli spinamy wszystko tak, aby można było wykonać szew. Prosty szew tutaj albo zygzakowaty, taki aby był elastyczny i nie rozpruwał się, gdy będziesz zakładać spódnicę. Ważne jest, aby podczas spinania nie pociągać materiał zbytnio, bez rozciągania, bo będzie dziwnie wyglądać ze ściegiem. Na moim materiale mam linie horyzontalne, które wyglądają uroczo. Zanim zaczniemy od dolnej sekcji albo górnej, sprawdzamy, czy jest symetrycznie. Ja sprawdzam to przy pomocy taśmy do mierzenia. Mam 62 cm do ściegu. Sprawdzam też dolną część.
Mamy 62. Jeżeli Ci coś nie wyszło, możesz powtórzyć ścieg i upewnić się, że linia jest prosta. Możesz sprawdzić też dolną część, jeżeli nie jest do końca prosta, nie szkodzi, bo możemy je zszyć później i schować, ale powinniśmy zmierzyć, czy mamy nasze 50 cm. Teraz pokażę Ci, jak wykonać dolny szew. Możesz najpierw zabrać się do zrobienia dolnej lub górnej części. Jako pierwszą nie robi to większej różnicy. Zobaczysz teraz, jak to należy ładnie zszyć, aby mieć schludny szew na zewnątrz i tak, aby nic nie uwierało podczas noszenia. Najpierw musisz zdecydować, jak długi chcesz mieć swój szew. Myślę, że od 1 do 2 cm jest wystarczająco. Następnie zawiń to dwa razy. W ten sposób, aby mieć zamknięty brzeg, więc będzie to wyglądać nieco schludniej. Spinamy. Następnie robimy regularny prosty szew bliżej środkowego brzegu. Alternatywą jest użycie taśmy stronniczej. Do tego potrzebujesz wziąć otwarty brzeg i położyć taśmę w ten sposób, wyrównać materiał, złożyć to w ten sposób. I w tym miejscu zrobić ścieg. Możesz znowu złożyć materiał i zrobić jeszcze jeden szew. Uważam jednak, że możesz ten sam efekt uzyskać przy użyciu samego materiału, ale możesz wybrać jedną z dwóch opcji.
Tak powinien wyglądać nasz brzeg. Ścieg wygląda prosto i wygląda dobrze na zewnątrz i wewnątrz. Nie ma zbyt wiele warstw materiału, ale wszystko jest schowane tak, jak powinno. Możesz wyprasować tą część, jeżeli jest zbyt nieporęczna, zależnie od Twojego materiału. Czasem zdarza się podczas pracy na szwie pod koniec, że może się nieco zmarszczyć albo może się zebrać więcej materiału w wewnętrznej części. Dlatego robię szew tutaj i składam to kolejny raz i wpracowuję szew kolejny raz i upewniam się, że części są wyrównane. Możemy zacząć pracę z taśmą, której szerokość wynosi 3 cm, ale będę miała przestrzeń 4 cm, aby mieć jej więcej wewnątrz. Robię mały tunel na górnej części, aby można było wcisnąć tam nasz pas i robimy podobnie jak na spodzie, czyli składamy to dwa razy na początku mniejszą ilość, a potem większą. Tym sposobem będziemy mieć schludny brzeg wewnątrz i nic nie będzie uwierać, ponieważ otwarte brzegi będą zamknięte. Tym sposobem zapobiegamy rozpruciu się materiału. Możesz złożyć w ten sposób i zrobić regularny szew z tego miejsca, którykolwiek sposób wolisz, ale ja wolę złożyć to dwa razy i mam do tego stosowną długość materiału. W moim przypadku lepiej jest zrobić jedno zgięcie o 1 cm i następnie zgięcie na 4 cm, więc będę mieć wystarczającą przestrzeń na taśmę. Możesz użyć zwykłą linijkę i upewnij się, że masz 4 cm. Mamy teraz około 5 cm, ponieważ będzie tutaj ścieg. Lepiej jest użyć więcej przestrzeni. Szew będzie tutaj. Nie idziesz dookoła, ale będziesz potrzebować małego otwarcia, najlepiej na stronie, aby przeciągnąć taśmę elastyczną.
Wykonałam górną część przeznaczoną na pas. Zmierzyłam także mój obwód talii. Możesz też zmierzyć biodra, jeżeli chcesz krótszą spódnicę. Jeżeli Twój pas jest zbyt ciasny, możesz wziąć mniej materiału na zgięcie. Przechodzimy teraz do przeciągania z jednego końca taśmę przez otwarcie spódnicy. Po dotarciu do drugiego końca zszywamy tą część. Następnym krokiem będzie zrobienie ściegu w tej części, najlepiej zygzakowaty, by mieć pewność, że się nie rozpruje podczas rozciągania, a następnie zrobienie ściegu zamykającego, aby połączyć dwie części, które zostawiliśmy otwarte, aby nic się nie wyślizgnęło.
Tak się prezentuje efekt końcowy. Mam nadzieję, że Tobie też się podoba. Ja osobiście uważam, że te marszczenia wyglądają ekstra. Zamknęłam brzegi. Jeżeli spodobał Ci się mój projekt, daj znać w komentarzu. Zachęcam również do subskrypcji, aby śledzić kolejne propozycje. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.